Siema, z tej strony JK, Feiyutech G6 Max, kolejny gimbal na moim kanale. Już nawet moja żona się ze mnie śmieje, że jestem człowiek gimbal. Już mogę sobie usiąść. Gimbal, na którym możemy wyważyć smartfona, kamerkę sportową typu GoPro, czy też aparaty, te kompaktowe i te mniej kompaktowe, jak bezlusterkowce z wymienną optyką, z obiektywami, ale nie jest to jedyna charakterystyczna rzecz. Dodatkowo dochodzi jego bardzo kompaktowy rozmiar, ze względu na to, że mieści się Wam w kieszeni kurtki. Chciałem pokazać, jak jest kompaktowy przez to, że mam go w kieszeni, a że pasował tylko w kieszeni mojej kurtki. Pasuje w kieszeni kurtki. Chciałem to nagrać wczoraj, wczoraj spadł śnieg, ale jak już byłem gotów, żeby to nagrać, to już śniegu nie było, już była jedna wielka ciapa. Urodziło mi się w głowie, że wyciągnę go z kieszeni, dlatego tak w kurtce intro. Ja idę się rozebrać, a Wy zobaczcie sobie kilka przebitek, które udało mi się przy jego użyciu nagrać. Zacznijmy w ogóle od tego, co się dzieje, że mam kolejnego gimbala do testów. Po co? Przecież mam gimbala. Zaraz po tym, jak kupiłem sobie Sony A7C z obiektywem 20 mm, bardzo kompaktowy zestaw, który waży około 900 gramów, zacząłem poszukiwania gimbala kompaktowego. Ci, co mnie oglądają od jakiegoś czasu, wiedzą, im mniej miejsca rzeczy zajmują w plecaku, tym bardziej <laughs> będę zadowolony. I przeglądając grupę Lensbusters, ktoś właśnie napisał o Feiyutech G6 Max. Ja miałem kiedyś Plusa, a to jest jego następca, który ma sporo większy udźwig, ze względu na to, że na tym gimbalu jesteście w stanie wyważyć aparat do 1,2 kg. A więc spory zapas w porównaniu do tych 900 gramów, które ja potrzebuję wyważyć na gimbalu. Dlatego napisałem do ludzi od Feiyu, spytałem, czy byliby na tyle mili, żeby podesłali mi tego gimbala do testów. On zostaje u mnie, natomiast nikt mi za nic nie zapłacił. Po prostu byłem mega ciekaw, jak ten gimbal się sprawdza, czy faktycznie byłbym w stanie go używać na co dzień i zastąpić swojego trochę większego Ronina SC, którego udźwig to jest 2 kg. To jest dwa razy więcej niż ja faktycznie potrzebuję, dlatego tak stwierdziłem, że to może być coś, co faktycznie sprosta moim wymaganiom. Ale zanim przejdziemy do gimbala, to zróbmy to po kolei, step by step. Zacznijmy od pudełka. Pudło, które do nas przychodzi, jest ze styropianu, z jakiegoś takiego tworzywa. Z pewnością jak gimbala będziecie mieli w środku, to nic mu się nie stanie, ze względu na to, że bardzo to wytrzymałe. Mimo wszystko uważam, że jest troszeczkę za duże, jak na gimbala, jak na to, jak on jest kompaktowy, więc gdyby nie fakt, że szukałem wczoraj mocowania na smartfona w środku pudełka, to prawdopodobnie nigdy więcej bym go nie zobaczył. Dodatkowo też z tego względu, że do środka możemy wsadzić gimbala, ale tylko i wyłącznie w takiej najbardziej złożonej formie, a więc nie możemy w taki sposób, jak mamy wyważony, jeżeli ramiona są bardziej wystające, wsadzić go bezpośrednio do pudła.
Poza tym w pudełku mamy jeszcze kabel do ładowania i taki kartonik, w którym znajdziemy masę kabli do dosłownie chyba każdego jednego aparatu, jaki jest. Dla przykładu to jest USB-C na USB-C, taki jak jest u mnie w aparacie. One są z sprężynką, a więc mniej miejsca zajmują, to akurat jest bardzo przemyślane. I dodatkowo mocowanie na kamerki sportowe i na smartfona, zwykłe, rozciągliwe, ale metalowe, więc bardzo solidnie wykonane. Poza tym gimbal i mały trójnóg, który możemy wkręcić na dole, który lata dosyć swobodnie. Tak się prezentuje to, co tak naprawdę będzie nas najbardziej interesowało. Co jest cały gimbal? Jest, kurde, jest naprawdę kompaktowy, to jest ogromna zaleta, chociaż muszę szczerze przyznać, jeżeli chodzi o wygodę bezpośrednio jego używania, a więc jedna, druga ręka, to jak ktoś ma większe ręce, to może być mu za mało miejsca. Teraz chciałbym się skupić bezpośrednio na tym, co musicie zrobić zaraz po tym, jak gimbala wyciągniecie, a więc ładujecie i musicie go wyważyć. Musicie wyważyć swój aparat na tym gimbalu. Jeżeli chodzi o wyważanie smartfona i kamerki sportowej, nie miałem okazji, bo nie mam kamerki sportowej, a smartfona prawdopodobnie i tak bym nie używał. Przede wszystkim chciałem go używać z moim aparatem, więc w ten sposób ten gimbal też testowałem. Mamy trzy blokady osi, wszystkie chodzą góra, dół. Raz, dwa na ramię i trzecia na górze. Bardzo pomocna rzecz. W tym momencie już raczej standard, dzięki czemu możemy sobie kompaktowo spakować aparat w momencie, gdy go nie używamy do plecaka, a też w momencie, gdy go wyważamy, to możecie zablokować tylko tą oś, którą chcecie w danym momencie wyważyć, a więc to jest bardzo pomocne. Natomiast jeżeli chodzi o wyważanie bezpośrednio, to jest jedna rzecz, która bardzo mi się nie podoba i to jest ta płytka mocująca. Ją wkręcamy bezpośrednio do naszego aparatu i tutaj jest mocowanie Arca Swiss, które wsuwamy tutaj do środka i w ten sposób wyważamy, czy nasz aparat ma być troszeczkę bardziej w lewo, troszeczkę bardziej w prawo. I co najgorsze, od spodu mamy śrubkę, którą przesuwamy, czy aparat ma być troszeczkę bardziej do przodu, czy do tyłu. To jest tylko śruba, a więc w momencie, gdy macie przykręcony aparat, to też aparat się troszeczkę przechyla jakby na lewo, na prawo i też nie jest problemem, żeby to spasować czy wyważyć, natomiast jest problemem, żeby zrobić to szybko. Nie ma też możliwości, żebyśmy tutaj włożyli jeszcze dodatkowe mocowanie i Arca Swiss wtedy najzwyczajniejsze w świecie, ze względu na to, że wtedy już będziecie mieli za mały prześwit i będziecie mogli zahaczać aparatem bezpośrednio o ramię waszego gimbala. Mówię tutaj o sytuacji, w której macie bezlusterkowca z obiektywem i potrzebujecie troszeczkę więcej miejsca. Wciąż mieści się to w limicie tym 1,2 kg, natomiast już wysokościowo może być za wysoko. Osobna kwestia, żeby poruszać ramionami góra, dół i tutaj lewo, prawo, musimy odkręcić ramię, później przesuwamy i jak dokręcamy, ja zawsze mam wrażenie, że gdzieś ta oś może mi uciec. Uważam, że gdyby ta część była stała, a więc gdybyśmy mieli tutaj po prostu lewo, prawo, przód, tył, w jakiś sposób byłoby dużo wygodniej to używać i też gdyby ta płytka mocująca była takim typowym, normalnym Arca Swiss, a nie takim przez bok. Też ze względu na to, że jak przypniecie tutaj swój aparat, to to mocowanie będzie Wam blokowało klapkę od baterii i też w większości aparatów, które pasują do tego gimbala, też wejście na kartę pamięci.
Więc nawet jeżeli chcielibyście jej używać na co dzień i wsuwalibyście sobie to do statywu czy do wszystkich innych Waszych akcesoriów przez bok, to wciąż będzie ten problem się pojawiał z tym, że będzie Wam zasłaniało to klapkę od baterii. Także to był jeden z powodów, dla których nie używałem tej płytki mocującej na co dzień. Też dodatkowo ta śruba wystaje tutaj tak, że no, aparat się giba w momencie, gdy macie go gdzieś ustawionego. Rozumiem, że było to zrobione po to, żeby zaoszczędzić trochę miejsca i wagi i wszystkiego tak naprawdę, natomiast jeżeli wyjdzie kiedyś feiyutech G6 Max Pro albo Plus, czy coś w tym stylu, to zdecydowanie wolałbym, żeby to było wmocowane już tutaj, żeby faktycznie było tylko zwykłe, normalne mocowanie, takie kwadratowe czy prostokątne Arca Swiss, które wsuwacie, zamykacie blokadę i po prostu się trzyma. Natomiast w momencie, gdy używacie mocowania na GoPro czy na smartfona, to nie ma z tym problemu ze względu na to, że je po prostu przypinacie już na stałe i wsadzacie na gimbala i macie już za każdym razem. Chodzi tylko i wyłącznie o aparat, większy aparat, który potrzebuje do po prostu tej płytki mocującej, żeby za każdym razem ją wsadzić i wyciągnąć. Jak już wsadzicie Wasz aparat na płytkę mocującą, wsadzicie do gimbala, zasuwacie to, wyważacie jedną, drugą, trzecią oś i gotowe. Już w tym momencie możecie nagrywać. Jeżeli chodzi o samo to wyważanie, wiem, że się tak nagadałem bardzo szczegółowo, natomiast no nie jest ono aż tak uciążliwe. Wielokrotnie wręcz nawet jeżeli miałem do wyboru swojego Ronina albo tego gimbala wziąć ze sobą, to wolałem wybrać tego gimbala, żeby wyjść po prostu na szybko coś nagrać. Wolałem jego kompaktowość kosztem tego, że będę musiał jeszcze dodatkowy czas poświęcić na wyważanie go za każdym razem, gdy chciałem go użyć. To tyle, jeżeli chodzi o wyważanie. Teraz jeżeli chodzi o jakość wykonania, tutaj po jednej i drugiej stronie gripu mamy takie gumowe uzupełnienia, żeby po prostu gimbal nam się nie ściskał w ręce. To jest w ogóle też ciekawa sprawa, przez to, że jest na GoPro, albo też przy okazji dzięki temu, że jest na GoPro, to jest zachlapanie odporne. Nie testowałem tego, natomiast wydaje mi się, że w momencie, gdybyście jechali na rowerze i tutaj GoPro zamocowane i trzymali gimbal od spodu i po prostu jechali wzdłuż kałuży, to raczej nie powinno mu się nic wydarzyć. Ale jest zachlapanie odporny, ale nie podnoszę odpowiedzialności, jakby się coś komuś stało. Ja nigdy nie byłem aż tak odważny, żeby testować taki sprzęt z wodą bezpośrednio, no bo cóż mogłoby pójść nie tak, prawda? Z przodu mamy dwa przyciski, z boku mamy robienie zdjęcia, robienie filmu, włącz, wyłącz i też wejście na USB, które jak macie obcięte paznokcie, to może być problem, żeby to otworzyć. Z drugiej strony to dobrze, no bo właśnie na tą zachlapanie odporność domniemam było to istotne, żeby było to dobrze zamocowane. Nie wyciągnę. Jak już wspomniałem o tym porcie ładowania, to możemy ładować nie tylko gimbala, ale też możemy ładować smartfona, czy też aparat, który używamy, a więc jest to odwrócone ładowanie. Podłączacie kabel USB-C tutaj i do sprzętu, który chcecie podładować, no i możecie to zrobić. Od razu, skoro już rozmawiam o baterii, jest reklamowana do 9 godzin, natomiast nie chce mi się wierzyć, że jest to do 9 godzin w momencie, gdy używacie aparatu bezlusterkowca z jakimś dodatkowym obiektywem, bo sam po około godzinie nagrywania już miałem jedną kreskę mniej, a więc Nie testowałem przez 9 godzin, ani przez więcej niż tak naprawdę godzinę, ale taka informacja jest bezpośrednio na stronie producenta. No i też to jest w momencie, gdy macie dobrze wyważone osie i tak dalej, a więc nie chcę rzucać cyframi bezpośrednio, na ile wydaje mi się, że ta bateria starczy. Tak jak powiedziałem, jak używałem go przez godzinę, to spadła mi jedna kreska baterii, to jest jedyne, co mogę tak naprawdę na temat baterii więcej powiedzieć. Poza tym jeszcze, że nie jest wymienna, tylko jest doładowywana. Po lewej stronie kółeczko do zooma, do ustawiania ostrości i też joystick, no i przycisk dwa razy, żeby wycentrować, czy też trzy razy, żeby przełączyć na selfie mode. I już ostatnia kwestia dotycząca budowy tego gimbala. Mamy wejście na statyw od spodu i dwa po lewej i po prawej stronie. Możecie po prostu przykręcić sobie z jednej i z drugiej strony. Z tej domniemam, że może być trochę ciężej ze względu na to, że macie to pokrętło, więc ono może haczyć. Możecie swój trójny przełączyć na tą stronę i nagrywać w ten sposób, czy też pionowo. No i dodatkowo na koniec macie jeszcze wyświetlacz, na którym możecie zobaczyć, czy jest Wi-Fi podłączone, Bluetooth, jakiś aparat, czy w jakim trybie jesteście. Sporo opcji, też możecie się przełączać pomiędzy trybami, incepcji, portretowy, timelapsem, no jest dużo tego typu trybów i wszystkie je możecie włączać z poziomu gimbala. Ja ich nie używałem, nigdy nie bawię się z tego typu trybami. Dla mnie jest istotne, żeby po prostu wyważyć aparat na gimbalu i mam nadzieję, że będzie stabilizował trzy tryby, których najczęściej używam, to jest lewo, prawo, góra, dół i ewentualnie selfie mode, jeżeli chciałbym faktycznie vlogować. A to jest jedyny gimbal, którym jestem w stanie sobie wyobrazić, że byłbym w stanie vlogować ze względu na to, że no, jest lekki. Dla porównania to jest mój normalny statyw, z którym, jak już kiedyś będę vlogował, z którym normalnie będę vlogował i on waży około 400-500 gram, coś pomiędzy. No a tutaj cały gimbal waży około 600, dokładnie 665 gramów, a więc różnica nieznaczna, a mimo wszystko jeżeli chodzi o stabilizację, no to to zdecydowanie większą by mi zapewniło niż zwykły statywik. I skoro już przy temacie stabilizacji jesteśmy, to właśnie o niej pogadajmy. I tutaj przygotowałem taki sam test jak przy okazji ostatnich gimbali, jakie testowałem, a więc chodzenie, schody, bieganie. Zobaczcie sami, co udało mi się nagrać. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na to, jaka była stabilizacja. Zaznaczam od razu, jest to stabilizacja nie tylko gimbala, ale też dodatkowo stabilizacja, która jest budowana w aparacie. Mimo wszystko to jest sposób, w jaki ja nagrywam, w momencie, gdy nagrywam, dlatego pozwoliłem sobie to po prostu zostawić. Bez przedłużania przejdźmy do pierwszego przykładu, a więc przykładu, w którym po prostu szedłem na wprost. Tu był lock mode, a więc miałem przytrzymany przycisk z przodu. Spokojnie ninja walkiem, a więc pięta, palce, pięta, palce, szedłem do przodu. Wygląda całkiem nieźle. Widać takie ten, ale ogólnie jest stabilnie. Drugi test, w którym wchodziłem po schodach i tutaj widoczne już są te skoki w momencie, gdy stopień się pojawia pod stopami, więc te ruchy są dosyć widoczne. Później jak już wszedłem, to zszedłem.
I tutaj już macie drugie ujęcie, jak schodzę ze schodów, tym razem już bez schodów na pierwszym planie. I wygląda to już dużo stabilniej. Dopiero jak były te schody, to było widoczne, jak były widoczne te ruchy gimbala. I tu jest ostatni test, a więc bieg. Bieg pod wiatr. Tak, warunki nie były idealne dla gimbala w momencie, gdy biegłem. Pierwszy plan, a więc to, co jest na środku, bardzo stabilnie. Jeszcze raz. To, co jest na środku, wygląda na bardzo stabilnie, natomiast możecie zauważyć po prawej, lewej stronie, że te barierki przede wszystkim po lewej stronie już skaczą, a więc te kroki są dużo bardziej widoczne niż w przypadku na przykład gdybyśmy po prostu szli z tym gimbalem. Także ogólnie, jeżeli chodzi o stabilizację, to wydaje mi się, że jest całkiem niezła, jak na tak mały gimbal z dosyć sporym aparatem, zestawem na nim zamocowanym. Może nie jest zbyt sporym, ale sporym jak na jego rozmiar. Wydaje mi się, że te wyniki są całkiem niezłe. Jasne i przy biegu fajnie by było, jakby to było jeszcze lepsze, ale domniemam, że im macie mniejszy aparat typu, nie wiem, iPhone'a czy macie GoPro, które jeszcze mają wbudowaną stabilizację dodatkową, to domniemam, że ta stabilizacja byłaby już na zupełnie innym poziomie. Ale tak na spokojnie, na po prostu jakieś wyjście do lasu, gdziekolwiek tak naprawdę. Też widzieliście już jeden b-roll u mnie na kanale wcześniej, który nagrałem przy pomocy tego gimbala i tu było tam kilka ujęć. Mimo wszystko wszystkie wykonane właśnie na nim w 4K, a więc bez żadnej dodatkowej stabilizacji przez na przykład dodanie slow motion i wyglądały one naprawdę nieźle, także jeżeli chodzi o stabilizację z tego gimbala, to byłbym zadowolony z tego, w jakim stopniu stabilizuje. Jeszcze kilka randomowych faktów dotyczących tego gimbala. Po pierwsze, aplikacja na telefon, prosta w obsłudze, dużo lepiej wykonana niż tą, którą pamiętam z czasów G6 Plus. Natomiast to, co było dla mnie dziwne, to jest fakt, że musicie podać maila na samym wejściu, w sensie jak zainstalujecie aplikację i rzecz, której nie rozumiem, to jest to, że wyświetlają się reklamy innych gimbali. Wolałbym, żeby nie było tych reklam dotyczących innych gimbali, no bo to jest aplikacja do sterowania gimbalem, którego już kupiłem, więc nie do końca rozumiem to, że musicie oglądać reklamy i je pomijać czy coś takiego. No i wydaje mi się najistotniejsza kwestia dotycząca tego gimbala to jest jego rozmiar. No jest rozmiarów gimbali do smartfonów, no może trochę większy niż te, które są typowo do smartfonów tylko, a macie dużo większe możliwości. Smartfony, kamerki sportowe i przede wszystkim aparaty też bezlusterkowce. Jak ktoś ma, nie wiem, M50 z obiektywem 22 mm, Sigmami 16, 30, 56 mm, wszystko jesteście w stanie wyważyć na tym gimbalu. Soniaki od A6300 w górę, czy tam od A6000 tak naprawdę w górę do A6600, czy nawet A7C też bez problemu. Jest pełna lista aparatów, które jesteście w stanie wyważyć i też w niektórych przypadkach z jakimi obiektywami. Na liście też jest Canon R i RP. Widziałem też Canona 1000D czy 100D, którego też ktoś wyważył na tym gimbalu, także naprawdę macie tutaj spory prześwit, a wszystko to na naprawdę bardzo kompaktowej konstrukcji. Czy to oznacza, że każdy, kto ma A6300, zaraz powinien sobie go wziąć, nawet jak używa, nie wiem, tam właśnie 16 mm obiektywu i tak dalej?
Powiem w ten sposób. Ja osobiście nie zdecydowałbym się na to, żeby to był mój jedyny gimbal, ze względu na to, że od czasu do czasu jadę do klienta i muszę zrobić film bardziej komercyjny i o ile jestem w stanie zaufać, że w mniejszym lub większym stopniu ten gimbal byłby mi wystarczający do tego, żeby wykonać całą pracę, którą muszę wykonać na planie zdjęciowym, o tyle nie do końca czułbym się pewnie, to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że już przez sam fakt, że mam dosyć kompaktowy aparat i obiektywy i wygląda to mało profesjonalnie, to jak pojechałbym do klienta z takim gimbalem, to czułbym się sam niekomfortowo z racji tego, że moja pewność siebie mogłaby na tym ucierpieć. Natomiast Feiyutech dobrze wie, że to nie jest gimbal skierowany do osób, które chcą profesjonalnie realizować filmy dla klientów. Sami reklamują go jako najlepszy czy najlepszy gimbal na początek. Pierwszy vlogowy gimbal dla młodych ludzi. Tak to jest opisane. I jestem w stanie się z tym zgodzić, ze względu na to, że jeżeli ktoś zaczyna dopiero swoją przygodę z filmowaniem i na przykład ma tylko telefon, czy ma tylko GoPro, albo najlepiej w momencie, gdy ma jedno i drugie, czy też ma na przykład smartfona i aparat bezlusterkowca jakiegoś A6300 na przykład z obiektywem 16 mm, no to jest fajna opcja, zwłaszcza jeżeli używacie jednego i drugiego. Ze względu na to, że jeżeli używacie na przykład tylko aparatu lub używacie tylko i wyłącznie smartfona, to osobiście skłaniałbym się bezpośrednio ku opcjom dedykowanym tylko i wyłącznie pod ten sprzęt. Natomiast w momencie, gdy używacie więcej niż jednego urządzenia i macie na przykład dwa gimbale, no to wtedy to może być świetna alternatywa, żeby zaoszczędzić sobie miejsce w plecaku, wsadzić ją do środka i po prostu mieć do jednego i do drugiego. Tak jak widzieliście, stabilizacja jest ok, jesteście w stanie wystabilizować ujęcia gdzieś w ruchu, w biegu. Są one dużo stabilniejsze niż gdybyście biegli bez żadnego gimbala, czy też wchodząc po schodach, no, w takich sytuacjach typowo vlogowych, można tak to ująć. I ostatnia kwestia, o której chciałem porozmawiać, to jest cena 950 zł. To jest najtańsza oferta, którą znalazłem w tym momencie. I to jest dość sporo według mnie. Z jednej strony, ok, jest to uniwersalne rozwiązanie dla kilku kategorii aparatów. Po drugie, macie bardzo dużo rozwiązań, które są znane z droższych modeli. Macie tutaj tryb incepcji, macie sport mode, który nazywa się hunting mode. Macie wszystkie normalne tryby, a więc lewo, prawo, góra, dół, żeby Wam to stabilizowało, czy FPV, tryb portretowy i wszystko spakowane w małym gimbalu. Też to odwrócone ładowanie pomiędzy urządzeniami, a więc sporo tego typu rozwiązań, które według mnie musiały być w tym gimbalu, żeby tą cenę usprawiedliwić. Ale przez to właśnie chciałbym wrócić do tego, że jeżeli macie na przykład tylko jeden aparat, to wolałbym się zdecydować na opcję, która jest dedykowana pod ten aparat, którego używacie. Natomiast jeżeli macie więcej aparatów i potrzebowalibyście więcej gimbali, no to wtedy ta cena wydaje mi się dużo bardziej usprawiedliwiona. To by było na tyle. Mam jeszcze slider do przetestowania, który dostałem do testów, także postaram się, żeby to był następny film, tak żeby móc zakończyć temat tych wszystkich produktów, które dostałem do recenzji jak najszybciej i żebyśmy mogli wskoczyć na jakieś poradniki, może recenzje inne sprzętu, który sam kupiłem, bo jest tego naprawdę sporo. Także jeżeli podobał Wam się ten film, jeżeli był dla Was pomocny, like, sub, dzwonek, wiecie jak to działa, linki do moich social mediów, do grupy, to o tym już mówiłem. Znajdziecie jak zawsze w opisie tego filmu. Trzymajcie się ciepło i niech moc będzie z Wami. Cześć!